Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi. Tytuł brzmi: Zysk czasami jest stratą. O co mi, słuchajcie, chodzi, że zysk czasami jest stratą? Chodzi mi, słuchajcie, o pozorne oszczędności. Zauważcie, co się dzieje w reklamach. Jak reklamy namawiają nas do tego, żeby na, zakupić dane dobro konsumpcyjne. Pierwszy przykład, słuchajcie, fotowoltaika. Tak? Modna jest fotowoltaika. Trzeba wydać powiedzmy trzydzieści tysięcy złotych po to, żeby później zaoszczędzić i po ośmiu, dziesięciu latach zwróci się nam, uśredniając oczywiście ta, yy, założenie tej instalacji fotowoltaicznej, co powoduje, że po ośmiu czy dziesięciu latach my zaczniemy oszczędzać powiedzmy trzysta złotych w skali miesiąca. I o co mi tutaj chodzi, słuchajcie? Kto to może zrobić? Bo teraz mówimy, trzeba oszczędzać i załóżmy to. Zauważcie, że ja też próbowałem, mówię, no dobra, no to troszkę wezmę kredytu, troszkę tam coś mam odłożone i założę sobie tą fotowoltaikę, bo przecież będę oszczędzał. Ale zauważcie, że w mojej ocenie możemy to zrobić, ale wiecie kiedy? Tylko wtedy, kiedy te pieniądze, na przykład trzydzieści tysięcy złotych, które są potrzebne do założenia tej fotowoltaiki, i tam państwo pe-, pewnie coś dotuje, pięć czy siedem tysięcy, czy dziesięć, wszystko zależy w skali roku, bo w każdym roku jest inaczej, inne są rozwiązania. Więc powiemy, no dobra, to przecież stracimy te siedem tysięcy, jeżeli z tego nie skorzystamy, to może warto nawet kredyt wziąć. No i ja tutaj was spróbuję was przekonać do tych właśnie pozornych oszczędności, że to nie są żadne oszczędności. Dlaczego, słuchajcie? Bo t-, tak się może bawić osoba, która ma odłożona, która ma odłożone, która ma odłożoną dużą poduszkę finansową. Czyli jeżeli ta fotowoltaika kosztuje dwadzieścia pięć czy trzydzieści tysięcy złotych, to przynajmniej trzeba mieć odłożone sto tysięcy czy dwieście, żeby bawić się w to. A nie, że ja biorę kredyt na fotowoltaikę, bo za osiem czy dziewięć lat zacznie mi się, będzie to czysty zysk w granicach na przykład dwustu pięćdziesięciu czy trzystu złotych nawet w skali miesiąca. Czyli zobaczcie, kiedy ja zacznę oszczędzać? Za osiem czy za dziesięć lat. A co to spowoduje, jeżeli ja się dam namówić na tego typu rozwiązanie? No to, słuchajcie, spowoduje, że ja teraz na przykład mamy odłożone dwadzieścia tysięcy złotych, nagle my tych dwudziestu tysięcy nie mamy. A w sytuacji spowolnienia gospodarczego, czy w ogóle nawet, jeżeli ta gospodarka elegancko działa, to powinniśmy mieć odłożoną poduszkę finansową. I o tym chciałem powiedzieć, żeby, bo wiem jak, jak było ze mną, że o kurczę, tu, to, to ja przecież stracę, bo jest przecież dofinansowanie pięć tysięcy. To ja te pięć tysięcy stracę, to może lepiej wziąć kredyt. I słuchajcie, tak się napędzamy i to są pozorne oszczędności. Mało tego, doprowadzamy do tego, że nie mamy tej, po-, tracimy na te pozorne oszczędności swoją poduszkę finansową, czyli tracimy bezpieczeństwo finansowe. Bezpieczeństwo finansowe. Ja to, słuchajcie, mogę zrobić. Jak będę miał odłożone sto pięćdziesiąt tysięcy, to ja mogę wtedy na fotowoltaikę przeznaczyć trzydzieści tysięcy złotych. O tym, słuchajcie, chciałem powiedzieć. Pozorne oszczędności. Kolejny, słuchajcie, temat. Ciągle lecą teraz reklamy, słuchajcie, kup hybrydę, tak? Już nie mówię zwykły samochód, kup hybrydę, kup samochód elektryczny. Dla kogo, słuchajcie, są te reklamy? Czy one są dla przeciętnego Polaka? Że można to wziąć w leasing, że można to wziąć, słuchajcie, na kredyt. Przecież rata jest tylko tysiąc sto złotych przez siedem lat. To nie jest długo. <laughs> Słuchajcie, to są totalne bzdury bez sensu. Dla kogo są te samochody? Czy te osoby chcą naszego dobra? Pytanie, czy oni chcą naszego dobra, czy po prostu ktoś chce się na tym wszystkim wzbogacić, tak? Bo to nie są na pewno rozwiązania. Samochód elektryczny na dzień dzisiejszy przy jego cenie nie jest rozwiązaniem dla przeciętnego obywatela, dla przeciętnego Kowalskiego, tak? Ponieważ cena jest po prostu kosmos. To jest cena, słuchajcie, kosmos. Ja mam dać za samochód sto pięćdziesiąt tysięcy, jak ja mogę dać za używany samochód dziesięć tysięcy i będę tak samo jeździł jak tym za sto pięćdziesiąt. A jeżeli będę, słuchajcie, jeździł samochodem hybrydowym, który spala o dziesięć procent mniej paliwa, to co? To ja nie mogę spowodować, żebym ten mój samochód, którym ja teraz jeżdżę, nawet kilkunastoletni, ponad dziesięcioletni, on nie będzie palił tyle co hybryda? Będzie. Wystarczy, słuchajcie, zastosować jedno, jedną rzecz, o której już mówiłem w którymś tam odcinku. Co wystarczy? Wystarczy, słuchajcie, jeździć zgodnie z przepisami ruchu drogowego. To już wystarczy, a jeżeli to będzie mało, to wystarczy, słuchajcie, stosować zasady jazdy ekonomicznej, o których jest mnóstwo książek, mnóstwo materiałów na YouTubie. Ja też tam nagrałem kilka odcinków, do których serdecznie zapraszam. I nie trzeba kupywać samochodu hybrydowego za sto trzydzieści siedem tysięcy, kiedy można dalej jeździć tym swoim samochodem, a jeżeli już ktoś chce się bardziej bawić w to, to owszem, może parę rzeczy zmienić w tym swoim aucie. Co na przykład, słuchajcie, bardzo prosta sprawa, jeżeli chcemy, żeby o trzy procent czy o dwa procent zmniejszyło się zużycie paliwa. Mamy opony takie lacze, słuchajcie, dwieście piętnaście, nie? Producent tego samochodu danego przewiduje, że mogą być, rozmiar opon powinien być na przykład od stu sześćdziesięciu pięciu do dwustu piętnastu, tak? Jakim jest najprostszym sposobem spowodowanie, żeby to auto mniej paliło? No bardzo prosty sposób jest, słuchajcie, zakupienie przy kolejnej zmianie opon, jak już te są zużyte, kupienie po pierwsze opon, słuchajcie, które Są bardziej ekonomiczne, bo są takie opony, gdzie opory toczenia są mniejsze, co powoduje, że to zużycie paliwa będzie o dwa procent mniejsze. A jeżeli, słuchajcie, jeszcze do tego dodamy yy, fakt, że nie kupimy dwieście piętnaście opon rozmiar, tak, tylko kupimy może nie sto sześćdziesiąt pięć, bo to by było troszeczkę, no wiadomo, że tutaj też już czym szersze opony, to to bezpieczeństwo jest większe. Może warto wypośrodkować tutaj i kupić sto osiemdziesiąt pięć, a nie dwieście dwadzieścia pięć, bo sąsiad takie kupił. <laughs> Więc słuchajcie, zobaczcie, ile tych rozwiązań jest. To jest takie pierwsze proste rozwiązanie. Drugie rozwiązanie, wystarczy jeździć zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Koniec, już mamy hybrydę. Hybryda za piętnaście tysięcy złotych. Te piętnaście żeśmy dali kilka lat temu, to jest auto, którym jeździmy. Wystarczy tylko to zastosować teraz już natychmiast. I już macie to, co jest w reklamach, że auto pali nie siedem, tylko pięć i pół. I wy na, nagle w dieselku jak najbardziej jest to realne. Zejście do pięciu litrów. I o tym chciałem powiedzieć, o tych pozornych oszczędnościach. I teraz część osób się na to łapie, a po prostu część sobie sama wytłuma- chce wytłumaczyć nieracjonalność zakupu tego dobra konsumpcyjnego, jakim jest samochód hybrydowy. Bo w chwili, gdy my mamy na koncie milion złotych, to ja sobie mogę kupić hybrydę, tak? Bo to będzie piętnaście procent moich oszczędności, tak? Ale w chwili, gdy ja mam na koncie piętnaście tysięcy złotych, tak? A chcę kupić hybrydę za sto piętnaście tysięcy złotych, jakąś taką niedużą, niewielką, nie rzucającą się w oczy, to ja, słuchajcie, muszę wziąć sto tysięcy kredytu. <laughs> I tu zaoszczędzę yy, jeden czy dwa litry, dziesięć złotych na sto kilometrów, czyli rocznie zaoszczędzę, no trzeba by to policzyć, w zależności kto ile robi kilometrów, ale powiedzmy zaoszczędzę, nie wiem, pięćset złotych na paliwie rocznie w skali roku, a rata tego kredytu, słuchajcie, ja stracę kilka tysięcy złotych na same odsetki. Więc dlatego mówię tu o, słuchajcie, pozornych oszczędnościach i nie dajmy się wkręcić. Jeżeli kogoś na to stać, to jak najbardziej. Kupuje za gotówę i się bawi, tak? Chociaż i tak nigdy w życiu raczej nie zwróci mu się. Wystarczy poczytać sobie różne magazyny motoryzacyjne, które nie są drogie i fachowcy, fachowcy, eksperci mówią o tym, że ta hybryda bardzo często tak bywa, że ona się nigdy nie wróci, ponieważ samochód hybrydowy, zauważcie, jest bardzo skomplikowanym samochodem, bo nie ma tylko silnika spalinowego, ale jeszcze ma silnik elektryczny, mnóstwo różnych układów, które, słuchajcie, mogą się popsuć, a one się psują po kilku latach, których nie naprawimy u kolegi, u kolegi Zenka, nie naprawimy tego samochodu u kolegi, bo wiadomo dlaczego. Są tam takie rozwiązania, że żaden przeciętny mechanik tego nie zrobi. Zrobi to serwis, a serwis zrobi to za konkretne pieniądze. <laughs> I to, co żeśmy, słuchajcie, zaoszczędzili, te kilka tysięcy złotych w skali dziesięciu lat, oddamy w serwisie. Wszystko wychodzi na zero. Więc czy to jest w ogóle sens? Moim zdaniem nie. Jeżeli te auta by były o pięć procent droższe od przeciętnych samochodów, mam nadzieję, że od zwykłych samochodów, tak, spalinowych, to faktycznie jest to sens. Czy to, słuchajcie, czy też samochody elektryczne, to już jest w ogóle kosmos, tak? Skoro auto kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy, a ja mogę porównywalne auto tej klasy kupić za pięćdziesiąt tysięcy, za jedną trzecią ceny, więc ja nawet jakby te paliwo było, paliwo, jakby ten, ten prąd byśmy mieli za darmo, to i tak nam się to nigdy nie zwróci. Taka jest prawda, tak? Bo koszt zakupu jest taki, a nie inny. Czy, słuchajcie, tu oczywiście, czy ja jestem wrogiem tych rozwiązań? Nie, ja jestem, słuchajcie, uwielbiam czytać o tych samochodach hybrydowych, samochodach elektrycznych. Te rozwiązania, to wszystko, ja jestem pełen podziwu dla inżynierów. No, super, fajnie, że to jest, tylko chciałem o tym powiedzieć, że to nie jest jeszcze yy, na naszą kieszeń. Chciałem powiedzieć o tym, że to są właśnie takie pozorne oszczędności. Oczywiście w reklamach reklamodawcy uwypuklają tylko te pozytywne strony zakupu samochodu elektrycznego. Nie mówią o negatywnych kosztach, które są bardzo duże. I ogólniając, jeżeli wliczymy nie tylko koszt z przejechanych kilometrów, ale w całkowite koszty samochodu, utrzymania samochodu, w mojej ocenie rozsądnym jest wliczać również koszt zakupu tego samochodu. Jeżeli my wliczymy koszt zakupu tego samochodu, to samochód elektryczny przegrywa z przeciętnym samochodem zwykłym spalinowym. Koszt zakupu samochodu hybrydowego, jeżeli weźmiemy właśnie to pod uwagę, to też samochód hybrydowy przegrywa z przeciętnym samochodem spalinowym, który nie ma tego typu nowoczesnych rozwiązań. Czy te rozwiązania są złe? One są bardzo dobre, tylko zostawmy to, słuchajcie, dla bogatych. Zostawmy te samochody dla bogatych, a nie dla przeciętnego obywatela. Szczególnie teraz, kiedy mamy, słuchajcie, spowolnienie gospodarcze. Bo są właśnie reklamy, które mówią, zaoszczędzisz na tym. Nic nie zaoszczędzisz, tylko stracisz całą swoją poduszkę finansową i znowu nic nie będziesz miał. A jak stracisz pracę, to jest po tobie, chłopie. I ten samochód, jeden litr, te oszczędności ci nie pomogą. I to samo Przykład tej fotowoltaiki, tak? Mamy trzydzieści tysięcy odłożone, tracimy to na fotowoltaikę, bo za osiem czy dziesięć lat będziemy mieli oszczędności. A co teraz, jeżeli, yy, nie wiem, zostanę z dnia na dzień zwolniony z pracy, bo jest bardzo duże prawdopodobieństwo. A nawet jeżeli system gospodarczy jest elegancko funkcjonuje, tak, to przecież za dwa trzy lata nie wiem, co będzie, tak? Więc w mojej ocenie warto tu się z takimi zakupami wstrzymać. <laughs> Bo to, czy my zakupimy dane rozwiązania, które teoretycznie powodują oszczędności, to samo, słuchajcie, tyczy się, bo tu mi się budowlanka przypomina, no to ja teraz ocieplam dom, bo dzięki temu spalę trzysta kilogramów mniej paliwa, yy, paliwa, yy, węgla. Tak? No to ocieplam dom i firma remontowa wpada i, i kasuje mnie na dwadzieścia pięć tysięcy. Bo przecież ja muszę być oszczędny w czasie kryzysu gospodarczego. Czyli to też jest nielogiczne. Jak mam sto tysięcy, to mogę dziesięć tysięcy poświęcić na, czy dwadzieścia na jedną piątą swoich oszczędności na ocieplenie, tak? Czy na zmianę pieca, tak? Ale jeżeli ja nie mam żadnych oszczędności, jeszcze biorę kredyt, to nie są żadne oszczędności, tylko to jest naprawdę bardzo duże ryzyko. Bo teraz, słuchajcie, najważniejsze, najważniejsza jest poduszka finansowa. To już powoli chyba nie muszę nikogo do tego przekonywać. Najważniejsze jest chociaż te dziesięć, czy dwadzieścia, czy trzydzieści tysięcy złotych odłożone na koncie. Ale się nagadałem. Dobra, mam nadzieję, słuchajcie, że przekonałem Was tymi swoimi argumentami do tego, żeby po prostu szanować pieniądze, szanować gotówkę, tak? Szanować te nasze niewielkie oszczędności, powiedzmy nawet dziesięć tysięcy złotych, żeby ich nie tracić. Dziękuję za uwagę, słuchajcie, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.